Tak, mama postawiła, bo teraz ksiądz przyjdzie i będzie święcił nasze jedzenie, wiesz?
Marzenka i Marzenka już jest, to rozpoczynamy. Trwamy jeszcze w takim czasie śmierci, męki Pana Jezusa, Pan Jezus został złożony do grobu. Dlatego też rozpocznijmy tą naszą modlitwę pieśnią Wielkopolską. Zbawienie przyszło przez krzyż, ogromna to tajemnica. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Dwudziesty pierwszy już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to Weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną uzdrawiać świat. Dwudziesty pierwszy już wiek. Jak patrzę na te wasze koszyczki, widzę, że Gosposia też przygotowała to samo, co, co wszyscy mają. Tak patrzę, bo Wielkanoc nam się kojarzy też z białą kiełbasą. I taką powiem anegdotę, może zdarzenie, które miało miejsce co roku podczas śniadania wielkanocnego w parafii, gdzie byłem wikariuszem. Otóż Triduum Paschalne, każdy ksiądz w ogóle musi odmawiać codziennie brewiarz, ale w Triduum Paschalne z racji długich uroczystości, jeżeli e, ktokolwiek jest, e, ma obowiązek odmawiania, e, odmawiania brewiarza, to i uczestniczy w tych obrzędach Triduum Paschalnych, to na przykład w Wielki Czwartek nie trzeba odmawiać nieszporów brewiarzowych. Dzisiaj nie będzie trzeba odmawiać ostatniej modlitwy brewiarzowej, czyli komplety. Jutro, w Wielkanoc, nie będzie trzeba też odmawiać jednej modlitwy, modlitwy brewiarzowej, czyli godziny czytań, czyli brewiarz jest trochę krótszy. I co roku, jak pamiętam, przychodzili nowi księża, to ja ich uprzedzałem, co będzie, co ja powiem na śniadaniu wielkanocnym, nie? Proboszcz nie był w ogóle tego świadomy. No i ja mówię tak, no to już rano na śniadaniu, no to już wszystko już się zakończyło, obrzędy się zakończyły, no chociaż Pan Bóg dał nam krótki brewiarz, nie, w tym czasie. A proboszcz tak, no, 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 krótki, krótki brewiarz, ale długa kiełbasa. I wszyscy się śmieli przy stole, bo już byli uprzedzeni, a proboszcz tak patrzy i nigdy nie wiedział, nie wiedział, o co chodzi. Także, moi drodzy, to jest to. Ja mam pytanie do dzieci. Może ktoś tutaj przyjdzie i mi da odpowiedź. Na zeszłym, na zeszłym, poprzedniej święconce o dziesiątej przyszedł jeden odważny chłopiec. My mówimy, że i taka jest prawda, że święta wielkanocne są najważniejszymi, nie, przepraszam, bo tam jestem głośniej, że święta wielkanocne są najważniejszymi świętami, które obchodzimy w ciągu całego roku w Kościele. Dlaczego święta wielkanocne są najważniejszymi świętami? Kto mi powie? Was jest więcej dzisiaj, to myślę, Antoni, powiedz, dlaczego? Chodź.
Antoni jest mistrzem w katechizmu szkolnym. No dlaczego?
Ponieważ Pan Jezus zmartwychwstał.
Ponieważ Pan Jezus zmartwychwstał. Dzięki, Antoni, super. Ponieważ Pan Jezus zmartwychwstał. Zobaczcie, my mówimy święta Bożego Narodzenia są takimi świętami radosnymi, rodzinnymi, tak w telewizji mówią, no bo choinka nas. Tak, to jest wszystko racja. Piękne, bardzo piękne święta. Ale Pan Jezus narodził się po to, ażeby umrzeć za nasze grzechy i zmartwychwstać. On się narodził po to, żeby dokonać tego, co my dzisiaj świętujemy. Zobaczcie, każdy z nas się narodził. Wielu ludzi, wielu ludzi przed nami się narodziło, ale tylko jeden zmartwychwstał. Jeden powstał z martwych, Chrystus. I to zmartwychwstanie Pana Jezusa jest pieczęcią, takim potwierdzeniem, my sobie mówimy tak to obrazowo, pieczęć, która potwierdza to, że to wszystko, co Pan Jezus mówił, jest prawdziwe, że to, że mówił, że umiera za nasze grzechy, że zmartwychwstaje za nasze grzechy, że to naprawdę się dokonało. I to dokonało się i potwierdzeniem tego jest zmartwychwstanie. Każdy człowiek, który umrze, zmartwychwstanie, po, kiedy Pan Jezus przyjdzie ponownie w swojej chwale, sądzić żywych i umarłych, ale to się dokona dlatego, że Pan Jezus pierwszy zmartwychwstał. Dotąd nikt nie zmartwychwstał i do powtórnego przyjścia Pana Jezusa nikt nie zmartwychwstanie w swoim ciele. I Pan Jezus, kiedy odchodził z tego świata, kiedy przed swoją męką i śmiercią spożył z apostołami wieczerzę, posiłek, ostatnią wieczerzę. E, umarł Pan Jezus w święta Paschy, najważniejsze święta e, dla Żydów, kiedy oni wspominali wyjście z ziemi egipskiej, z domu niewoli ku ziemi obiecanej. Samo słowo Pascha od nas oznacza przejście, przejście z ziemi egipskiej do, do, do ziemi obiecanej, przejście przez Morze Czerwone. Pan Jezus przechodzi ze śmierci do życia i my mamy również przechodzić nieustannie ze śmierci do życia. I Żydzi również przed wyjściem z ziemi egipskiej spożywali w pośpiechu Paschę, wieczerzę. I później, obchodząc święta paschalne, również gromadzili się na świątecznej wieczerzy. My z kolei w dzień zmartwychwstania gromadzimy się na świątecznym śniadaniu, który chcemy na pamiątkę tamtej Paschy, tamtego wydarzenia, ostatniej wieczerzy również w sposób uroczysty przeżyć. I dlatego, że to są święta najważniejsze i to jest taki, można powiedzieć, najważniejszy posiłek, to, święto, to śniadanie wielkanocne, dlatego te pokarmy święcimy. Mama Bo tata, babcia, dziadek potem rozbije jutro jajka, ze stołu też podzielą, podzieli się je na cztery czy sześć części, zależy ile jajek mamy. Każdy dostanie po tym kawałeczku jajka, pamiętajcie. I przy tej okazji właśnie, kiedy już mamy te drugie jajeczko, symbol nowego życia, zmartwychwstania Chrystusa również, składamy sobie najserdeczniejsze życzenia. Także może być pokusa wielka, żeby teraz już coś zjeść z tego, z tego koszyczka. Ja jak byłem wam tam mały, nie naśladujcie mnie, to jak wychodziliśmy z kościoła ze święconki, to ja jedno jajko zawsze brałem i już o mur kościoła obstukiwałem, nie? I tak się odwracałem i już jednego jajka nie było. Tak, Marzenka, tak było. No, dlatego, dlatego jak macie więcej i mama pozwoli, to okej, ale żeby coś zostało również na jutro. Dobrze, modlimy się. W imię, w imię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paskę wie-, paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu. A późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku, w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb. I wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swoim zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy, pobłogosław także naszą sól. No i się zgubiłem. Aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka. Znak nowego życia. Abyśmy, dzieląc się nimi w gronie rodziny i bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
To jest taki specjalny pędzel, słuchajcie, którego kiedyś kupiłem w takim cerkiewnym sklepie, bo mistrzami od kadzenia i święcenia to są grekokatolicy, słuchajcie. I to jest tak dobrze zbieraj. No, a co? Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Jest najpiękniejszy.
Mówię, bójcie się tak,
No, poszukaj jakiegoś lataczek.
bo powiem, że jak diabeł święconej wody się boicie. Słuchajcie, jeszcze święconka jest o dwunastej i pierwszej. Zapraszam na adorację Najświętszego Sakramentu do kościoła, do grobu Pańskiego. Dzisiaj obrzędy Wielkosobotni, Wigilia Paschalna o godzinie dwudziestej z procesją rezurekcyjną. Jak pewnie zauważyliście albo nie słyszeliście, zegar został wstrzymany na wieży kościelnej i dzwony dopiero zabiją na Wigilię Paschalną na chwałę na wysokości Bogu, a jutro mszę świętą według porządku niedzielnego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Jezus umarł i zmartwychwstał dla nas i dla naszego zbawienia, abyśmy żyli Bożym życiem i uczestniczyli w wielkiej radości. Wyrazem tej radości będzie nasze spotkanie ze zmartwychwstałym Panem w paschalnej ofierze mszy świętej w łamaniu chleba eucharystycznego, którą będziemy sprawować dzisiejszej nocy i w jutrzejszą uroczystość. W dniu zmartwychwstania Chrystusa mamy się również radować podczas wspólnego świątecznego posiłku w naszych domach rodzinnych. Dlatego przynosimy dzisiaj do pobłogosławienia niektóre pokarmy, jakie spożywać będziemy w rodzinnym gronie i prosimy, aby Chrystus obdarzył nasze serca radością i wzajemną życzliwością oraz wynagrodził trudy naszych rodziców i bliskich, którzy te pokarmy przygotowali. Bracia i siostry, wysłuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga, o Jego sprawiedliwość, o to wszystko inne będzie wam dodane. Bóg Ojciec wie, czego potrzebujemy do życia i zbawienia. Z ufnością przeto zanieśmy do Niego nasze prośby w intencjach Kościoła, świata, nas tu zgromadzonych. Módlmy się za wszystkie narody ziemi, aby Bóg zachował je od klęski, nieurodzaju, suszy i głodu. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich wierzących w Chrystusa, aby zabiegając o chleb powszedni, szukali nade wszystko skarbu Królestwa Bożego. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi starszych i osamotnionych, aby dzięki dobroci sąsiadów i bliskich mogli zaznać radości świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich naszych rodaków, aby nadchodzące święta spędzali we wzajemnej zgodzie i trzeźwości. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, abyśmy zasiadali do wspólnego stołu wdzięczni za wszystkie dary, jakie otrzymujemy od Boga i kochających nas ludzi. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią poleciłeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę w dniu zmartwychwstania, przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów z Emaus i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby wraz z nimi spożyć posiłek. Prosimy Cię, pozwól nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas wielkanocnego posiłku, abyśmy mogli się radować udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu.
Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu i który wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby go przemienić w swoje ciało. Baranku Boży, Ty pokonałeś zło, obmyłeś świat z grzechów. Pobłogosław te pokarmy mięsne i wszelkie inne pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, jakie Ty stworzyłeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie, pobłogosław te jajka. Znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków. Moi drodzy, trwa adoracja Najświętszego Sakramentu w grobie Pana Jezusa. Zachęcam do wyciszenia wspólnej modlitwy i do udziału w liturgii Wielkiej Soboty. Dzisiaj gromadzimy się na Wigilię Paschalną o godzinie dwudziestej pierwszej. W czasie Wigilii Paschalnej odnowimy przyrzeczenia chrzcielne, dlatego na Eucharystię pragnę, aby przynieśli, abyśmy przynieśli świecę, aby to światło Chrystusa zanieść do naszych domów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.